Ruszyła w lewą stronę, zamykając sobie drogę do dobrej akcji Brazylijka. Jest gol Kingi Achruk. Trafienie na siedem do pięciu. I proszę Państwa, kłaniamy się nisko pani Kindze, bo i witamy ją w klubie tysiąca bramek. Tak jest, proszę Państwa, Kinga Achruk przed momentem takim właśnie rzutem zdobyła swoją tysięczną bramkę na najwyższym ligowym poziomie w Polsce. Po szesnastu latach od debiutu w elicie naszej piłki ręcznej karierę zakończyła Kinga Achruk. Dziś zostaje uhonorowana super gladiatorem. Ponad tysiąc bramek w rozgrywkach Superligi, po cztery mistrzostwa i Puchary Polski. Grała też oczywiście w reprezentacji Polski. Dwukrotnie w półfinale Mistrzostw Świata. No po prostu legenda. Dziękujemy pani Kingo.